Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę się nam podzieje, dlatego że mamy aktualizację dotyczącą, dotyczącą postępów konia. Jeszcze troszeczkę mam katar, więc przepraszam Was za mój głos, ale i tak jest generalnie lepiej jak tydzień temu. Także jeżeli jesteście zainteresowani co w dzisiejszej aktualizacji, to koniecznie Was zapraszam do oglądania. Ekran, który właśnie widzicie, to generalnie ja to nagrywałam później już po aktualizacji, dlatego że w momencie, w którym tutaj do Was mówię, to jeszcze na S S O się nie zalogowałam, dlatego że chciałam Wam pokazać taką moją pierwszą reakcję. I najpierw sobie przeczytamy, co w dzisiejszej aktualizacji, ale najpierw tutaj macie moich pięciu ostatnich subskrybentów i bardzo wam wszystkim dziękuję. E, tak. Postępy konia. Oto nowe funkcje, które możesz sprawdzić po aktualizacji z postępami konia. Zaktualizowany H U D, czyli wyświetlacz. W nowym wyświetlaczu znajdziesz teraz zaktualizowane menu kołowe konia, działające zarówno wtedy, gdy dosiadasz swojego wierzchowca, jak i wtedy, gdy tego nie robisz. Oprócz tego w górnym lewym rogu zobaczysz też renderowane ikony gracza oraz konia. Okna czatu i plecaka zostały zaktualizowane tak samo jak ekran wezwania transportu. Co więcej, mapka została przeniesiona w górny, w prawy górny róg ekranu. Mamy też nowy wskaźnik chodu oraz stanu, który możesz wyłączyć w ustawieniach. Choć wiemy, że wielu graczy lubiło nasz stary wyświetlacz, to bardzo jak my musieliśmy stworzyć zaktualizowany interfejs, który pozwoli wprowadzić nowe funkcje postępów konia oraz funkcje, które chcemy dodać w przyszłości. Powiem Wam tak, boję się tego wejścia do S S O. Serio, boję się, że dostanę takiego laga mózgu, że po prostu przestanę grać. Zmiany w rozwoju koni. Awansuj swoje wierzchowce na kolejne poziomy za pomocą naszego nowego interfejsu poziomów konia. To Ty zarządzasz rozwojem swoich rumaków. Ponadto zauważysz też niewielką różnicę między tym, gdy Twoja postać porusza się pieszo oraz gdy jedzie konno. Zobacz i usłysz nowe piękne efekty, gdy Twoje konie zdobywają punkty doświadczenia i awansują na kolejne poziomy. Nie martw się, jeśli przegapisz to, że Twój zwierzęcy przyjaciel może zdobyć nowy poziom, ponieważ wszystkie nadmiarowe punkty doświadczenia zostaną przeniesione na następny poziom. Więc nie stracisz niczego. Poznaj nowe umiejętności i zdobądź nagrody za kolejne poziomy. Jedną z nich będzie nowa złota tabliczka z imieniem, o, którą możesz dać swojemu wierzchowcowi. Możesz też ją wyłączyć, gdy osiągniesz poziom piętnasty. Statystyki koni nie zwiększają się o niewielką wartość wraz z każdym poziomem. Eee, zamiast tego twój rumak zacznie je poprawiać co kilka poziomów. Konie otrzymują najwyższe statystyki jeździeckie na poziomie trzynastym, by mogły rywalizować w zawodach, wciąż zdobywać i wciąż zdobywać P D.
E, wszystkie istniejące wierzchowce mogą odblokować nowe nagrody, a twoje już doświadczone zwierzęta automatycznie odblokują nagrody odpowiednie dla ich poziomu. Zakupiony przed tą aktualizacją koń znający ruch specjalny lub sztuczkę zatrzyma ten element bez względu na swój poziom. Gracze, którzy kupili lonżę, nadal będą mieli dostęp do tej funkcji w przypadku wszystkich rumaków bez ograniczeń poziomowych. Gracze bez lonży mogą ją odblokować dla każdego konia pojedynczo po zdobyciu przez niego poziomu trzeciego. Wow, to trzeba płacić za każdego konia? Ale to słabo, słabo jak ktoś nie miał chyba wcześniej, ale nie wiem, przynajmniej ja tak zrozumiałam, no może jest inaczej, ja nie wiem. Nowe funkcje dla koni. Polecenie podążania poznasz na poziomie siódmym, a poziomie jedenastym możesz teraz wezwać swojego konia. Wow! Kolejną nową funkcją jest wspólna chwila, która pozwala Ci zdobywać punkty doświadczenia dla konia poprzez spędzanie czasu z Twoim czworonożnym przyjacielem. Po wprowadzeniu postępów konia, nowo zakupione wierzchowce odblokują te wyjątkowe umiejętności na poziomie siódmym, dzięki czemu jeszcze bardziej wzmocnią wie-, Waszą więź i zaufanie. E, teraz opieka, e, nad końmi zapewnia punkty doświadczenia i jeszcze, e, zostały dodane klawisze szybkiego postępu dla rozmaitych okien i działań. Wprowadziliśmy sporo nowych klawiszy szybkiego dostępu dla użytkowników komputerów P C oraz Mac. Na przykład możesz uzyskać dostęp do menu kołowego konia poprzez naciśnięcie Q, a okna poziomu wierzchowca otworzysz za poziomu klawisza Tab. Wszystkie nowe klawisze szybkiego postępu zobaczysz w menu głównym po naciśnięciu sterowania. Zmiany u trenerek koni. Boże, tyle tych zmian dzisiaj, że ja naprawdę próbowałam doczytać wcześniej, ale mówię, nie da się. Muszę to przeczytać z wami. Wcześniej przy kupowaniu treningu twój koń otrzymał dokładnie tyle punktów doświadczenia, ile było potrzebne do kolejnego poziomu. Teraz wszystkie zyskane przez ciebie P D dla konia na obecnym poziomie zostaną przeniesione na następny. Reset rekordów, tydzień szczęśliwego konia i aktualizacja stanu serwerów. W następnym tygodniu konie Jorviku wracają z wyścigiem westernowym dostępnym na ranczu Starshine. Eee, zmęczyło mnie to. Naprawdę, zmęczyło mnie to, ale nieważne, teraz już wchodzimy do gry i sprawdzamy, co się tutaj podziało. Naprawdę, ja nie wiem. Muszę wyłączyć jeszcze shadery. Ale słuchajcie, po prostu, kochani, ja jestem w szoku. Nie wiem. Nie wiem, co tutaj się podziało, co tutaj będzie jeszcze miało miejsce. Jaka będzie moja reakcja, jak się zal... O! Ach. Nowa myszka? Chyba? Tu widzicie to? Na środku ekranu. Ej, dobra, już mam laga mózgu. Mój komputer też się zlagował. A, muszę włączyć shadery, okej. Jest nowa myszka. Nie! Nie, nie podoba mi się. Poszukaj kolejnych funkcji menu.
Jej, mogę to wyłączyć. Jest taka nowa myszka. Menu kołowe. Dobra, może to dlatego, że po prostu od dwa tysiące czternastego jest u mnie tak samo po prostu i... O, poodbieramy sobie nagrody. Iskierka zrozumienia. Dark Bird wyczuwa twoją jeździecką duszę i pozwala się dosiąść. Możesz również umieścić tego wierzchowca w boksie swojej stajni. Gratulacje, Arabella, to dopiero początek nowej przygody. Szybszy cwał. Dark Bird ufa twoim umiejętnościom i chce pędzić niczym wiatr. Gdy cwałujesz, możesz przyspieszyć do szybkiego cwału oraz jeszcze szybszego cwału. Udało ci się odblokować lonżę dla konia Dark Bird. Nie chcę mieć tego czytać całego. Wasza więź rośnie, jednak na tym poziomie nic nie zostało odblokowane. Towarzystwo. A, statystyki wzrosły. Tutaj nic nie zostało odblokowane na siódmym, na szóstym. E, polecenie podążania i pozostania. Ósmy, nic. Dziewiąty. Przyjaźń. Statystyki wzrosły. Dziesiąty, nic. I na jedenastym będzie polecenie wezwania. Mm. Wezwę podwózkę. I weźmiemy sobie jakiegoś... O, widzicie, tu już całość, na całym ekranie to jest. Pojadę sobie po jakiegoś konia z piętnastym poziomem, żebym mogła... Jezu, nawet... Ej, inne nawet... Dobra, dajcie znać. Yy, dajcie znać, jak wam się to podoba. Ja jestem lekko rozczarowana, jak mam być szczera. Nie podoba mi się zbytnio. Pogłaszczę go, bo kliknęłam nie to. Dobra. Aha, on ma pierwszy poziom. Jejku, nie to. Dobra, potrzebuję konia z piętnastym. O, patrzcie, jest złota ta. Dobra. Ma maksymalny poziom. Mamy tabliczkę stajenną, ale ja chciałam polecenie wyzwania. I zobaczymy, jak to wychodzi. Ja już nie siadłam nawet, bo nie chce mi się po prostu. Ja też się spieszę trochę dzisiaj. Jeżeli mam... <clears throat> Oj, przepraszam. Jeżeli mam być szczera, to naprawdę zajmie mi trochę, żeby się przestawić.
Odbiegamy trochę. Polecenie wezwania. To jest U. I co teraz? I on powinien do nas przyjść, tak? Czy jak to się dzieje? Mi to nie działa. Halo. Polecenie podążania. Co jest? Nie działa. Boże, muszę jeszcze podblokowywać mu. Nie, pokazuje mi, że wszystko odblokowane i jakby mm, działa. Ci powinno. No i nie idzie. Nie, ale coś w ogóle mi nie... Nie ten tego. Chyba że to jest po prostu jakieś, wiecie, początkowe lagi, jak to zwykle ma miejsce. Idzie. Nie idzie. W sensie, o, patrzcie. Tak idzie. Ale tak to za mną nie idzie. Nie ma reakcji. Co się stało z czatem? A nie. Dobra, global. Dobra, ludzie piszą, że im nie działa też. Także, no. Ja rzadko mówię, że coś mi się nie podoba w aktualizacjach, bo przeważnie jestem happy i jest wszystko super. Natomiast teraz chce mi się płakać, bo moja gra ulubiona, w którą grałam od dwa ty-, w którą gram od dwa tysiące czternastego roku. Teraz nie wiem, nie wygląda, po prostu wszystko jest inaczej. Wszystko jest inaczej. I po prostu jestem załamana. Dajcie znać oczywiście, co wy uważacie. Jak może wam się podoba. Ja nie neguję. Komuś może się podobać, okej. Natomiast Według mnie nie. Nie, po prostu będę płakać. Będę płakała nad tą grą teraz. Nie będę w to grała. Serio, tak mi się odechciało teraz grać, że ja nie wiem po prostu, czy ten kanał będzie dalej istniał. Nie no, żartuję, będzie, bo tam mam plany różne, ale serio. Co się porobiło? Nie, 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 nie. Dobra, kochani, kończymy ten odcinek, bo tu i tak nic ciekawszego nie będzie. Także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Pa! Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie. Znaczy nie, czekajcie, jeszcze chwilkę. Bo nie chcę, żeby to było takie negatywne. Bo na przykład to, co mi się podoba w tej aktualizacji, to, że koń nie, nie posiada wszystkich umiejętności od razu, tylko że na przykład, wiecie, tam mm, od któregoś poziomu może szybciej galopować. To jest fajne, to mi się bardzo podoba. Ale ten interfejs po prostu tak wpłynął na mnie negatywnie, że ja już zapomniałam, żeby wspomnieć o jakichkolwiek pozytywach. Natomiast co mi się pozytywnego tutaj narzuca, to na pewno te nagrody dla konia i ogólnie wszystko fajnie, super. No. A co do interfejsu, trzeba się po prostu przyzwyczaić i jakoś to będzie. No, mm, zmiany muszą przychodzić i tak to jest. No. Także takim bardziej pozytywnym akcentem zakończymy ten odcinek. I co? Do usłyszenia! Pa!